Yo ludziska, jestem Lib3ra, a w dzisiejszym odcinku, no to jest pierwszy odcinek serii Let's Play to Prince of Persia. Dzisiaj wejdziemy w świat piasków i takiej mniej więcej bajki, <laughs> bo jak widzicie, grafika już jest nawet miła dla oka. Dobra, nowa gra, prosto w burzę, wczytywanie. Muszę się przyznać, że sam pierwszy raz w to gram. Od razu mała informacja na początek, gram na głośnikach, tak więc albo może być ciche audio, albo w ogóle jakieś dziwne, zmutowane odgłosy. <laughs> O, idziemy przez tmy w ogóle. Jakiś wieśniak idzie, dobra.
Wiatr wieje dokąd chce, lecz piasek musi podążać za Nieświadomy otaczającego go świata.
Z wiatrem.
Sięgamy boskim oddechem na łasce burzy, która nim włada.
Na łasce, nie na łasce burzy, która nim włada.
Czymże jest ziarnko piasku na pustyni? Ziarnko piasku pod
O, czuję się, jakbym grał kolejny raz w Borderlands. <laughs> Naprawdę, teksturki, modele, wszystko jest jakby zaznaczone czarną, grubą linią. O, można nawet i tu zauważyć. Wszystko czarna, gruba linia. Farę szukamy. Co to za jedno? Faro. Ty, jego żona, córka. No hej, mała. Cześć! Wow, dobre koksy. Pewnie hardkorowy ich nasą. Wow. Fara. Dobra, zaczynamy. No to myszką się tak macha. Się AWS dobiega, spacją się skacze. A, jak na razie norma. <laughs> O, trzeba ją złapać. No nie uciekaj. O, abyś tylko spacer. Nie! Co ty robisz? Ty normalny jesteś? Który to tak krzykota? Spacja? Och. Nie no, jak na pierwszy raz uważam, gra naprawdę znakomita. Szczególnie główna postać. Sweet. <laughs> Czemu akurat murzyny? Nie rozumiem tego. No, w bardzo wielu grach największym wrogiem jest murzyn.
R, aby zaatakować ręcznie. Uhu. Prawą mysz. Aha, tym się bronimy. Trzaśnij. I dobra. O ty gnoju. Nie no, nie żyjesz.
Teraz pewnie żałujesz, że najpierw nie porozmawialiśmy, co?
Błękitne oczy ma. O! <laughs>
A, możesz sobie uciekać!
Ta.
Czemu za mną łazisz?
Czemu ze mną łazisz?
Ale nie, ja tylko szukam.
Wcale nie, ja tylko szukam.
Nieźle, słyszałam twoje krzyki. Ty i twoja dziewczyna powinniście się stąd wynosić.
Dziewczyna? Para nie jest moją dziewczyną. To moja oślica.
Oślica.
Ryzykowałeś życie dla oślicy?
To bardzo dobra oślica. I w dodatku przenosi ogromne ilości złota.
Znikaj stąd, wszystko będzie w porządku, jeśli nie zobaczą nas razem.
Zobaczą nas razem. Oj, zobaczyli.
Twoja rada nie była trochę spóźniona.
Ej, no jak ona to zrobiła? Ej, ona sobie jaja ze mnie robi. Dobra, ludzie. Raz się żyje. <laughs> Klasyk. Dobra, uciekamy dalej. Wow. Wracaj. Uff. Udało się. Więc przyznam, te ostrze są naprawdę fajne. Bum. O nie. E? Ona czary mary hokus pokus widzę.
Jak ty? O, mam cię.
Mam cię. Był taki program kiedyś, mam cię. <laughs>
Jak to zrobiłaś?
Ja nie wiem.
<laughs> Jasne. To, że umiesz czarować, oni chcą nas zabić.
O, nawet mimika twarzy jest zrobiona.
Oni nie chcą zabić nas. Chcą zabić ciebie.
Dobra, nie musisz mi się zwierzać. Powiedz mi tylko, jak stąd uciec.
Nie mogę odejść. Muszę dostać się do świątyni.
Ta. Ciężka jak cholera, weź tu z nią szybciej chuć. Ja bym ją zrzucił i jo.
Naprawdę możesz mnie już postawić.
Bez kitu, drugi Portland. No jak nic.
Straciłem oślicę. Spadłem z urwiska i dostałem skałę.
Nie dostałem skału. Nie jestem w dobrym nastroju.
Puść ją! Ależ ja jej wcale nie trzymam. Pozwól jej od... Przecież ona ucieka przed wami.
Dziękuję. Już się zmęczyłeś? Dziękuję. Elo. A? A?
Możesz biec?
O, możesz biec?
Tak.
Więc gdzie jest ta świątynia?
Pójdę boso. Pójdę.
Prowadź. Będę tuż za tobą.
Bez kitu. Ona pójdę boso. Dobra, będę prowadził. A z nią rozmawiać?
Którędy do świątyni?
Musimy iść tędy.
Ej, o, tędy. Dobra, się robi. Cioch, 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 cioch. Cioch, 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 cioch. Cioch, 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 cioch. Cioch, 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 cioch.
Jest tutaj! Mam... Hej, zaczekajcie! Nie zrobimy wam krzywdy!
Dobra. Wow. O ty gnoju. Pozwoliłem? Ma szybki atak. Pach. <laughs> Wszyscy wielce obsrani.
Nie stawaj pomiędzy nami a księżniczką. Jaką księżniczką? Ty jesteś księżniczką.
No chyba nie ty. <laughs> Wow. Fajne ciosy. Wciśnij mysz prawy zanim uderzy, aby odbić cios. Graj wszystko. Udało ci się odbić. Szybki wcisk. Lewy. Możesz to kontratakować myszka poprzedni. Dobra, spacja.
Eliko, to już koniec!
Więc nie możesz już wrócić.
Po co uciekacie?
Cię nie ma dokąd uciec. A?
Dziś uznaję za wygraną. Mam nadzieję, że nie masz wątpliwości.
Mam nadzieję, że nie masz nawyku Dobre, dobre.
Świątynia jest tam, pod drzewem.
Co wy, drzewo czcicie?
<laughs> Nawet ślady zostają. No, mniej więcej. Na parę sekund. No ona jest szybsza ode mnie, nie wierzę w to. Drzewo czczą, no nienormalni ludzie, no jacyś... Nie tego. No ale przyznam... Drzewko nawet miłe. O, ona idzie tamtędy, ja pójdę też tamtędy. O czym się zdaje, czy... A, poruszają się roślinki. No mała, zaczekaj, Jezu. Człowiek ośła zgubił. Jakaś facetka go napadła i nawet imienia swojego nie powiedziała. No, co to ma znaczyć? O, jeszcze się skrada. Tu są drzwi. No, to ona nienormalna jest. O, otwórz się, sezamie.
Co ty robisz tam w górze?
Się otworzył sezam. Dobra, wskakuj. No nie tak. Tylko masz robić tak. Nie tak. Weź, bo mu krzywdę zaraz zrobię. I ciach. Aha, już czaję. Ciach. Ciach. Ciach, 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 ciach.
Chwyć tam ten koniec i pchaj.
Co jest w świątyni?
Po prostu pchaj.
O.
Jest tam jakieś złoto.
Chyba nikt nas nie goni, musimy się śpieszyć.
What the fuck? No już. Dobra, starczy. Łap lotę. Ty, a ta ręką zjeżdża.
Jeśli tu nie ma złota, to czemu to miejsce jest takim
<laughs>
To więzienie, w którym przebywa Aryman.
Aryman?
Co to był za śmiech?
Wielki zły Bóg ciemności
Zły ludzi niszczy miasta, straszy dzieci po nocach.
Jeśli nie chcesz zobaczyć śmierci wielu dzieci, pomóż mi naprawić to wszystko.
Ja ci problem. No nienormalna jakaś jest. Uuu. Nie wiem, czy słyszycie te głosy.
Gdzie jest Aryman?
Pod tą pieczęcią.
O. Dobra. Zeskakuję. Pod tą pieczęcią? A. Co ona chce zrobić?
Dziękuję za pomoc w dotarciu do Ale teraz powinieneś już iść.
Tutaj, a teraz powinieneś już iść.
Mam tak po prostu... Eliko!
Zajmę się.
Opa, bossa od razu na początek, no chyba ich coś gniecie.
Nie mogę cię znów stracić.
Ojcze, nie! Błagam cię!
Ojcze?
Ojcze? Ty, on ma dobrego skilla? Czemu go walnąć nie mogę? Wow. Wow. Co on mnie zabił? Nie. Poranił mnie tylko troszkę. Dobra. O ty gnoj. Wow. Ej, no to nie fair, on ma jakieś wucha. Gra.
Nie!
Jaka?
Ojcze, nie!
To Tomb Raider pewnie. Czy on właśnie ściął te fajne drzewko?
Ojcze!
Wynośmy się stąd. No dalej. Potrzebujemy lepszego planu.
Co to jest?
To był zdecydowanie lepszy.
No. Przyznam. Wow. Wow.
Życie!
Co ona zrobiła? Jakieś życie? What the fuck? To się da uwalić w ogóle?
<laughs> Ona coś często tego życia używa. Wow, jak go uwalić? Wow. Ja go dzisiaj chyba nie uwalę. Nie czaję nadal, jak go uwalić. Wow. On aż tyle ataków ma? Please jeszcze. Powiedz, jak się zmęczysz już. Wow. O! Zepchnąć go miałem? Ha.
Musimy się stąd wydostać.
Dobre, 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 walczyłem z nim z 5 minut.
Kim oni są?
To żołnierze Arymana, uwięzieni wraz z nim.
A? Wygląda na to, że się
A to byś się nie buntował, jakbyś był zamknięty na kilkaset lat.
Aryman ucieka!
A tylko cel ucieknie, to mu nogi z dupy powyrywam. Kurde no. Wow.
O ty w mordę, cwelu głupi. No i oczywiście, blok. O. Narać. Ciach, biegnij fast. Otwieraj. Wow. No, za późno żeś to powiedziała w sumie. Tak, świat zostanie po coś tam. A co ja robię? No, mnie uratowała, a sama siebie nie. Ło. Końcem. No. Dobrze, że mnie tam nie ma.
Jeszcze jakiś twój krewny ma zamiar nas zabić? Czy tylko ojciec, który pragnie końca świata?
Myślisz, że tego chciała?
Tego chciałem.
I co teraz zrobimy? Zakładając, że wielki
Zakładając, że wielki Bóg ciemności po prostu nas nie rozgniecie.
On się jeszcze nie wyzwolił. Nie tak prędko. Świątynia nadal musi mieć moc, aby go powstrzymać. Coś się stało z żyznymi polami.
Tam ma.
Jeśli się do nich dostaniemy, możliwe, że uda nam się zapobiec ucieczce Arymana.
Z czym się coś stało?
To miejsce stworzono, by więzić Arymana. Te obszary zasilają świątynię energią, a świątynia karmi drzewo.
Aha.
Musimy go powstrzymać.
Musimy się stąd wydostać.
Dostać.
Dobrze, uciekaj, ale i tak daleko nie uciekniesz.
Też.
A właśnie wracałem do domu. Miałem więcej złota niż można... Miałbym wino, kobiety. Miałbym takie grube dywany.
<laughs>
Byłem tu ze wściekłym bóstwem i szaloną kobietą.
Przyznam, fajnie wygląda nasza główna postać.
Co tam mamy do zrobienia?
Co tam mam do zrobienia? No, ludzie.
Do tych żyznych pól się nie dostaniemy.
Nie, nie dostaniemy się.
Potrzebowalibyśmy... Zresztą to na razie niemożliwe.
Musimy do tych czterech.
Musimy dotrzeć do tych czterech, a potem się zobaczy.
No, to się zobaczy potem.
Niech Jak urwę tę książce.
<laughs>
Takie grube dywany. Takie grube.
Takie grube dywany. Mapę świata. Uuu, la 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 la. Dobra, ludzie. Witam w samouczku mapy. Ciśnij coś. Aha, te krainy są zablokowane. Musisz aktywować moc świątyni. Trzymać. Płytę mocy można włączyć w świątyni, o ile Lika ma dość ziaren światła. Dobra. Musisz wybrać cel podróży. Dobra, spoko. Użyj, aby podświetlić. Dobra, spoko. Może wybierzemy to. Dobra. Ludzie. Może od razu się zacznę powoli żegnać. Wybierzemy ziarn, wybierzemy mapę i się zapewne pożegnamy. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Po wybraniu podróży wciśnij tab. E. Tak więc, co ja mówiłem? A tak. <laughs> Subskrybujcie, komentujcie. Ja pobiegnę tylko za tym światełkiem. Te?
Nie ma tu niczego interesującego.
Ta, no nie ma. Ja wiem.
Szybko.
No ja wiem. O tam? Gdzie to leci w ogóle? Ty, to jest jakieś ruskie. O tu.
Ośko.
Która droga będzie najlepsza?
Aha, czyli... A, dobre, dobre. To nam wskazuje drogę. Ona puszcza światełko. Ho,
Czekaj!
czekaj. Co ona robi? Ona jakaś nienormalna jest.
Wiesz, o co proszę. Jeśli ma spełnić swe życzenie,
Wow. Wow. I?
Czy ten dzień może być jeszcze gorszy?
<laughs>
To zepsuci, wybrańcy Arymana. Panowali tu 1000 lat temu.
Ale ty 1000 lat temu. Tylko?
To, co widzieliśmy, cała ta ciemność.
Pff.
To był Aryman.
Możesz ty w mordę. Dobra, ludzie. Zapisujemy grę. Przeskoczę jeszcze przez to.
Jezu.
Oj. Dobra ludzie, tak więc subskrybujcie, komentujcie i napiszcie mi, czy wam... Co to kurwa jest? I napiszcie mi, czy wam się podoba ją moje let's play, moje odcinki. Jeśli tak, będę bardzo szczęśliwy, jeśli nie, będę mniej szczęśliwy. Tak więc subskrybujcie, komentujcie i niech piasek będzie z wami. <laughs>